Cześć, w dzisiejszym tutorialu pokażę Ci, w jaki sposób zmienić tło na naszym zdjęciu. Oryginalne zdjęcie wygląda tak, to jest pierwsze zdjęcie z osobą i drugie zdjęcie właśnie tło, a to jest efekt końcowy. Dobrze, w takim razie przechodzimy do pierwszego zdjęcia z naszą modelką. Tutaj sobie Ctrl plus na klawiaturze wciskam, aby przybliżyć troszkę. Wybieramy narzędzie Quick Selection Tool i zaznaczamy modelkę, czyli przyciągamy myszką czy obiekt, czy osobę, w zależności co chcemy zaznaczyć. Przyciągamy tutaj. <clears throat> W przypadku, o właśnie tak, teraz mam, w przypadku, gdy zaznaczyło nam się troszkę więcej, wciskamy na klawiaturze Alt i wtedy to nasze kółeczko, znaczek z plusa zmienia się w minus. Przyciskamy Alt i przeciągamy na obszarze, który chcemy odjąć od naszego zaznaczenia, czyli ja przeciągam tutaj i wtedy puszczam Alt i ponownie dodajemy do naszego zaznaczenia. Tu jeszcze troszkę włosy z tej strony. Ponownie mi się zaznaczyło więcej, wciskam Alt i przeciągamy sobie po obszarze, który chcemy odjąć. Tu jeszcze chcę dodać troszkę więcej tych włosów. Dobrze, niech tak będzie. Pierwszy etap zaznaczenia już mamy. Teraz tylko przyciśniemy sobie tutaj Refine Edge, czyli troszkę dodamy do naszego zaznaczenia, bo w tym przypadku będzie to zaznaczenie bez włosów, będzie ono nie za dobre, ale dzięki Refine Edge będziemy mogli je troszkę dostosować. I teraz pokazało nam się okienko dialogowe. Tutaj wybieramy sobie wielkość pędzla, w zależności jakiej wielkości mamy zdjęcie, i przeciągamy tutaj na krawędziach, gdzie chcemy odzyskać nasze włosy. Tutaj troszkę z tej strony. Dobra, niech będzie. Teraz jeszcze możemy dostosować Shift Edge, czyli przesunąć troszkę krawędź, w zależności również jakie mam zdjęcie, tak na minus 15, 20 w moim przypadku jest jak najbardziej dobrze. Nawet mniej trochę. 10, niech będzie 10. I na output wybieramy Layer Mask i klikamy OK.
No i nasz obiekt, czyli w tym przypadku dziewczyna została wyselekcjonowana, maska została stworzona. Jak widać, tutaj jest nasza maska, możemy sobie ją wyłączyć i wtedy mamy, prawda, tło. Ale my sobie włączymy, bo o to nam chodzi. Teraz przechodzę do drugiej zakładki. Tutaj mamy tło, które chcemy wykorzystać do naszego zdjęcia. Klikam na warstwie prawym przyciskiem myszki, wybieram Duplicate Layer i wybieram warstwę z dziewczyną, do której chcemy przekopiować, właśnie zduplikować nasze tło. Klikam OK, wracam na <clears throat> zakładkę dziewczyną i jak widać, nasze tło się tutaj zduplikowało fajnie. Ctrl minus, aby oddalić. Jak widać, jest ono troszkę, tutaj wybieram Move Tool, jest ono troszkę mniejsze, czyli wybieramy Ctrl T, czyli Free Transform i ściskam na klawiaturze Shift i Alt, żeby proporcjonalnie je zwiększyć i tak, żeby nam się pokryła cała powierzchnia naszego zdjęcia. Enter, zatwierdzam, przeciągam naszą warstwę z tłem pod warstwę z dziewczyną. No i tak wygląda pierwszy etap, prawda? Teraz spróbujemy troszkę dostosować zdjęcie z naszą modelką, bo jak widać, kolorystyka jest trochę inna. W pierwszej kolejności dodamy warstwę krzywych, czyli curves. Rozjaśnimy troszkę jasne obszary zdjęcia i przyciemnimy troszkę ciemniejsze. Tak, żeby mniej więcej to pasowało. Dobra, może być tak. I przypinamy oczywiście naszą warstwę do modelki, czyli do osoby, żeby tutaj wciskamy na klawiaturze Alt i w ten sposób właśnie przypinamy. Wciskamy Alt i taka strzałeczka, jak najedziemy między dwie warstwy, pokazuje się taka strzałeczka, że możemy właśnie warstwę tą znajdującą się powyżej przypiąć do tylko tej warstwy znajdującej się poniżej, bo jeżeli tego nie zrobimy, to ta warstwa będzie miała wpływ na wszystkie warstwy znajdujące się w naszym dokumencie. Czyli wciskamy Alt, klikamy między dwie warstwy i ona jest teraz przypięta tylko do warstwy Layer 0. Kolejną rzeczą, jaką możemy zrobić, to jest dodać warstwę z gradientem. I tutaj mamy, prawda, gradient, możemy sobie wybrać gradient. Można sobie dodać, tutaj są takie fajne presety do zdjęć, takich efektów. Nie to, tutaj wybieramy to i to się nazywa Photographic Toning, czyli jeżeli nie macie tego dodanego, to należy to wybrać. Jeżeli wciśniemy sobie Append tutaj, to zostaną te presety dodane wszystkie do tych gradientów, które mamy akurat tutaj, a jeżeli damy OK, to zostaną tylko one dodane. Ja je mam już wybrane, bo je wcześniej dodałem, prawda, czyli daję tutaj cancel. Wybiorę sobie jeden z nich, dajmy na to. Tutaj można sobie poeksperymentować, który nam odpowiada, który pasuje do zdjęcia. Ja sobie wybiorę ten, przykładowo, klikam OK.
I tutaj OK. I teraz, żeby wszystko było widoczne poniżej, bo teraz ten gradient blokuje wszystko znajdujące się poniżej, musimy zmienić tryb mieszania i w tym przypadku będzie to Soft Light. Tak wygląda bez, tak z gradientem. Można zmniejszyć troszkę opacity na 50%. Wydaje mi się, że jest fajny efekt. No i na koniec, w zależności od tego, jaki chcemy uzyskać efekt, można jeszcze rozmyć nasze tło, czyli zaznaczamy nasze tło, przekształcamy je w pierwszej kolejności, żeby to nie było, żeby nie zniszczyć naszej warstwy, musimy ją przekształcić najpierw na Smart Object. I teraz wybieramy się do Filtr, Blur i Gaussian Blur. I wtedy będzie taki bardziej realistyczny, fajny efekt, że na pierwszym planie znajduje się nasza osoba, prawda, a tło jest troszkę rozmyte. Wartość radius też uzależniona jest od zdjęcia oraz od efektu, jaki chcemy uzyskać. Może być to w granicach 10 do 3, 4, czy jak pasuje do zdjęcia. W moim przypadku będzie jakieś 3,5. Klikam OK. No i to wszystko w tym tutorialu. Dziękuję bardzo za odwiedziny. Jeżeli podobał Ci się ten tutorial, to zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi tutorialami, które będą dodawane. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.